Tadeusz Boy-Żeleński. A kiedy przyjdzie? A kiedy przyjdzie godzina rozstania, popatrzmy sobie w oczy długo, długo i bez jednego słowa pożegnania idźmy, ja w jedną stronę, a ty w drugą. Bo taka nam już pisana jest dola, że nigdy dla nas jutro się nie ziści. Wiecznie nam w poprzek stanie tajna wola, co tkliwość mieni w podmuch nienawiści. Najmilsza moja, leć, kędy cię niesie twych piórek zwiewność i krwi młodej tętno. Leć, kędy życia pieśń wzdyma i gniesie w rytmów tanecznych melodię namiętną. Leć, kędy rozkosz wyciąga ramiona po smutne serce człowieka tułacze, co w jej śmiertelnym spazmie drży i kona i wyje z bólu i ze szczęścia płacze. Leć. Ale pomnij, w pogody uśmiechu, w marzeń haszyszu i w smutku w żałobie, i w cnót dystynkcji, i w plugastwie grzechu to wiedz najmilsza, ja jestem przy tobie. Oczyma na cię patrzę skupionymi, jak na misterium ważne, groźne prawie, i co bądź czynisz, biedna córo ziemi, ja, brat twój starszy, ja ci błogosławię. Gdy będziesz cierpieć, ja ciebie pocieszę, a gdy się zbrukasz, wówczas wiedz ty, droga, ja cię wysłucham. I ja cię rozgrzeszę, bo taką władzę mam daną od Boga. W twe dłonie wtulę twarz od tęsknot bladą, o twe kolana głowę oprę biedną, a ty mi bajaj. O, Szeherezado, twych cudnych nocy ach tysiąc i jedną. A kiedy przyjdzie godzina spotkania, może w nas pamięć dawnych chwil poruszy i bez jednego słowa powitania popatrzym sobie aż w samo dno duszy.